A co ty robisz?
Nie, ja nie mówię, że nie, tylko tak, tak.
On mówi, motylka montuję takiego zamykanego na kluczyk dla mieszkańców. A ja mówię, ale jak dla mieszkańców? No jeszcze 40 sztuk mam do zrobienia. A ja mówię, a to kto? No mieszkańcy osiedla. A ja mówię, kurwa, twoja mać, do spółdzielni dzwonię. Mówię, a dlaczego wy nie wydajecie żadnej informacji, że montujecie motylki miejsca parkingowe?
Nie można sobie kupić.
No, bo to dopiero jest projekt, tu pan dyrektor jeszcze ustala. Ja mówię, żadnej nie dajecie w gablocie nigdzie.
Tak.
Wiecie, że miejsca parkingowe, zaraz będzie parkometr. To dla mieszkańców Zatrasia to podanie, ale już ludzie podanie składają. Kurwa,
O kur...
A ty o tym, no.
no to ja szybko podanie i zawiozłem.
No i dobrze, może ci się uda.
Jakie, jakie zobacz frajerstwo to jest? Już jakbym się od tego, jakbym się od niego nie dowiedział,
No bo posprzedawali, stary.
Oczywiście,
to już by było po ptakach.
Stary.
oczywiście, że tak.
Wiesz.
Zobacz, co się tutaj dzieje. Już na tacce chcą gościa wywieźć, bo już ludzie nie wytrzymują. No. Są takie afery na tym Bródnie, że to jest katastrofa.
Ale przyspieszenie dostał.
A na Bródnie nie ma strefy płatnego, nie?
La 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 la, szkoda, że nie w polu karnym.
No jeszcze nie ma, ale to wiesz, to jest kwestia czasu. Piotrek, będzie wszędzie.
No bo to są, wiesz, wyjmowanie pieniędzy, to jest tak naprawdę...
Kurwa, grabież.
Da.
Ojej!
Ja pierdzielę, Piotr. Andrzej, teraz to nie pojedziesz przy
No nie sięgnął, przecież widziałem.
Ściąganie pieniędzy, ja tak, w Wiedniu mamy rodzinę, w Wiedniu cały Wiedeń jest, kurwa, nie, ma- nie możesz, nie ma miejsca
Teraz tak. Kiedyś było do 18, teraz jest do 20.
Do 20.
ziemi, nie, nie ma departamentu.
Pierwsza godzina kiedyś było 3 zł, teraz jest chyba 3,90.
W Holandii jest to samo, wszędzie płacisz, calutkie. W Pradze, zobacz co się dzieje w Pradze, tak?
Więc cały czas tylko podnoszą, wydłużają i coraz więcej
Tak, tak, tak.
Nie ma gdzie zaparkować.
pieniędzy od ciebie biorą.
My jak pojechaliśmy na trzy dni, ja zapłaciłem
Tam pół rodziców na
No ja wiem, że nie ma, bo jest mało
Palisz!
50 euro za
miejsc.
Teraz!
dobę, ja to aż mi się serce się krajało.
Na Tyskiej Kępie też tam ma być roz... e, Zobaczymy, jak rodzice zrobią.
Jeszcze dobrze, że Agnieszka mówi, dobra, trzeba zapłacić, bo to widocznie jest problem. Dobra, no to zapłaciliśmy 50 euro za dobę, no to jest katastrofa.
Tu jest u mnie trzy dychy roczny, ale 150 metrów od parkometru, od domu. Będzie ciężko znaleźć. A drugi abonament jest 600 zł i jest rozszerzona strefa, a ja im o, tyle im dam 600 zł rocznie.
No to mówię ci, Piotrku, jak ten, jak na przykład my do Wiednia, tam do wuja jeździmy, to w nocy to naprawdę jeździsz około 40 minut, żeby miejsce znaleźć.
Straszne. Żeby znaleźć miejsce. Jeszcze nie dość, że jednokierunkowe, to jeszcze właśnie wiesz, nie ma miejsca.
40 minut. On taksówkarz, to, to tu, to tu, to tu, to tu. Ja mówię, to co ty robisz? On mówi, no żeby miejsce znaleźć.
Jak my żeśmy przyjechali, to nam zablokował miejsce, żeśmy mogli postać, bo się nie poruszaliśmy
Mówi, no co to mówi, chłopie. No tak.
Daj spokój.
samochodem. A on później szukał, wiesz.
Wszystko jest płatne.
To jest porażka z tymi miejscami, wiesz, wszędzie.
Ale to jest wiesz co wina Piotrka, bo Piotrek, jeżeli ktoś robi y, projekt zagospodarowania i deweloper się y, y, buduje, no to od razu się dogaduje z deweloperem, ile jest miejsc.
No.
A na Skarpach była taka sytuacja, osiedle wybudowali i sobie wyobraź, że sprzedał wszystkie mieszkania, a koledze swojemu sprzedał 300 miejsc parkingowych. Tak.
No.
A dlaczego nikt na piłę nie idzie?
Nie wiem, właśnie, stoją się przyglądają, wiesz, na, na śpiąco tak trochę.
Adam, zobaczcie jak Adam e, nisko schodzi, nie powinien, bo się zmęczy, no nie? Powinien jednak wyżej troszeczkę być, nie?
Ojej.
Ładnie to wybronili. Nasze. Nie, ale była nasza.
Nie no, nie.
Ale sędzia ci powie tak jak w tamtym, że on nie wszystko widzi, tak?
No tak jest. Ach,
Mecz, mecz na herbatę taki jest trochę. Mecz sześć na herbatę.
I tutaj jak wiesz, parkomet postawią, to pewnie tu będzie wszystko zawalone, bo, bo tutaj ludzie nie będą
No tak, bo ludzie dziś jak przyjadą na basket.
Ale słuchajcie, ja mam pytanie jeszcze takie rozgrywkowe.
płacić.
Czy my musimy wygrać mecz
Raczej tak, po prostu zobacz sobie. Albo zremisować chociaż.
Nie mamy chyba jednego meczu wpisanego, tak?
ten ostatni, żeby zostać w
No ale to z Józefowią przegrany, więc.
Albo zremisować.
Jedynie co nas w dół może zaciągnąć ten mecz.
No. Chyba, że tutaj zremisujemy, albo wygramy, no to wtedy...
Ale nie, jeżeli tu nie zdobędziemy punktów, to następny musimy wygrać, tak?
No co jest? No dosyć zimno, bo wieje, no.
No wczoraj tam patrzyliśmy, to chyba, to chyba tak, ale ja nie.
No wieje, bo tak to to zimno bardzo nie jest, ale jak wiatr zawiewa, no to...
Ale ktoś jeszcze musi tam, ktoś dzisiaj gra, czy jutro, czy coś tam, to też musi coś tam...
Ale dobrze się ubrałem, no.
Nie, no ale zaraz.
Póki co
Nie,
Progres.
0-0.
musisz popatrzeć, bo ja nie wiem.
Ale jeden mecz chyba mamy wpisany.
No, wpisane, ale...
No możesz gotować, no. No, na razie, pa. Dobrze właśnie.
A, ładnie.
Ale zaraz wiesz.
Ale...
Adaś. Adaś tak pasywnie gra ten mały.
Ile, po ile mamy meczów? Po 13 meczów, nie?
Po czte, y, po, ile jest nas? 8, po czter, 14 meczów.
Nie. Jeden mamy niewpisany, to mamy jeszcze dwa mecze. Jeszcze jeden, 21, no to progres.
No ale mamy jeden z przegrany z Józefowią, więc.
Progres
No ale, pro, ale progres gra dzisiaj z, z Józefowią. Po, w Józefowie, no.
12 plus 3, 20. No.
Nie sądzę, żeby progres wygrał z Józefowią, no chyba, że chyba, że Józefowia, ale nie raczej nie.
Chyba, że się podłoży Józefowi, tak? Na przykład postawi dwójkę czy coś i tyle, no nie? Bo już im nie zależy, Józefowi nie zależy.
No nie zależy, ale wiesz, no to wydaje mi się, że to a
Oni już mają, wiesz...
Nie, oni idą na ilość bramek.
oni idą na bramki, na punkty, wiesz, a nie tam rzeczy.
Tak. Bo mają tych bramek od Ale
Jo, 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 jo.
No ale bramkarz stoi w miejscu się patrzy, wiesz.
Dobrze.
Brawo.
On nie ma takiego instynktu, Kasper, bo on powinien tego już wybiegać.
A on się boi, że...
No właśnie, on stoi.
Ty, ale to trzeba może podpowiedzieć, no.
On stoi jak zamurowany w tej bramce, a nie wychodzi dać bramki.
Ale mi się wydaje, że on się jeszcze tak boi takie decyzje.
Tristan to już wybiega, nie?
No, ale ile on gra na tej bramce, tak?
Nie, ale mówię, no...
Też niedługo.
Niech sobie zobacz, y, teraz też ładnie wybronił, no. Wybronił tą sytuację ładnie, więc nie jest źle.
No.
Dobrze, że to się się łączy, no nie?
Ile Andrzej czasu tam jest na zegarze?
To dopiero 45. Dopiero gramy 15.
Może być.
Zobaczymy.
Dobra, ma to piłę, przebij piłę.
Szybciej przejdzie kozłowana jeszcze dlatego.
Sędzia, nie przeszkadzaj.
Szybciej, szybciej.
Ajajaj.
Głowy
Kurde, jak się fajnie komentuje.
Wiem, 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 no.
No nie?
Nie.
To jest tak.
A na placu, kurna, człowiek szuka piłki, nie wie co się dzieje.
A na placu to chłopie... Dokładnie.
Znaczy tak jak ja.
Spalony nie było spalonego? Nie było.
Ładnie.
Nie było spalonego?
Nie.
Aha.
Ale w uliczkę ładnie tą
No nie gwiznął.
No ale w uliczki ładnie grają, no nie?
piłę ma, ale to... No ale wiesz, no my powinniśmy to pilnować, no a my nie pilnujemy.
Powiem ci, że no nie pilnujemy. No.
Piotrek Piotrek?
To ta dziewiątka nieszczęsna.
Tak. No no, trzech za Eryka, Adama i Piotrka trzech przełożył i oddał piłę.
Ta dziewiątka to jest, on nic nie robi, tylko czeka na tą piłę, no nie?
Nie no, zada się wolanem, to on nie poklepie, no. On jest za cienki to tego.
Ale on tak ładnie.
On jest waleczny ten dzieciak, no nie?
To co?
Ale
To zobacz teraz ile tam poszło piłek jego stroną, nic z tego nie ma.
A Oskar teraz tak? Oskar ma w grudniu wrócić?
tak powiedział nam na Varsovii, jak się z nim widzieliśmy, wiesz? Bo był.
Ale na razie do treningów, tak?
Tak, tak. Powiedział, że koniec listopada, początek grudnia.
Coraz bliżej.
No oni, oni,
Ale Wilczyńskiego mi żal. Nie wiem dlaczego to chce chyba ten czas wróci, czy nie wróci, to już nie wiadomo, no nie?
oni jest coś zauważyłem, że oni fajnie tak mają tą, że tą piłkę. Przyjmie, fajnie robi zamach, obrót i na, na jeden zamach naszych obrońców wystawia tam, wiesz, naszych pomocników obrońców.
Tak, tak.
A u nas tego trochę brakuje tak.
A, to...
Nie daj, Piotr, nie daj. Powalcz jak trzeba.
A dziewiątka, zobacz.
No dwóch znowu odłożymy.
Żeby nie rosł. Dobrze. Dobrze, a dobrze, że
No nie, no wczoraj stałem.
No i żebyśmy jeszcze mieli tą linię pomocy, taką, żeby ona e, wspomagała tych napastników, to by było jeszcze lepiej, wiesz?
Chłodno.
Ale już robi zmianę, Franka da i tego, to wiesz, zdejmie pewnie, wiesz, zdejmie pewnie Adama i może zdejmie e, tego,
Ej, no to jest.
Staszka.
Staśka zdejmie.
Tak się nie robi.
I wzmocni środek tu i to.
Dlaczego on się
Kto wchodzi?
No mówię, Stasiek i Adam.
Franie i ten, to dobrze.
Franek i Mikołaj to to jest?
Tak.
Nie, Adama nie chciał.
A nie ściągnął, a Alana ściągnął.
Nie Alana.
Staśka.
Alana?
Alana tu Alan.
Ale tak szybko wyszło.
Alan dobry.
Dobrze grał Alan.
Aj.
A wiem.
To on się tam lubują tam.
No oni grają dobrze, powiem ci. Grają, zaczęli.
Oni dobrze, wiesz co, wiesz co? Oni dobrze sobie podają od nogi do nogi, widzisz? Nie mają straconych piłek. Na podstawą jest podawali, wiesz, no nie?
Tak, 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 dokładnie, dokładnie.
No. I jak dochodzą do, y, zobaczysz sobie do szesnastki, to już się do uliczki spuszczają. Czyli oni już wbiegają. Ładnie, ładnie, naprawdę ładnie, ładnie. Zobacz, oni nie mają straconych piłek.
No i zobacz, jeszcze zobacz.
Podaniami. I zobacz, i zaraz będzie uliczka, widzisz?
No ale...
Pyk.
Nie, no Franek.
I wyprzedzają.
O Jezu.
Kurwa, co ten Franek zrobił? Wszedł na boisko i pierdolił bramkę od razu.
O, oni tak ładnie, wiesz, podają sobie, wiesz, nie mają straconych piłek. Nie?
Wszedł na boisko, spierdolił od razu.
No przyjęciem asystę zrobił.
Tak, przyjęcie podał chłopakowi napastnikowi na pusto.
Przyjęcie na ty. To jest tam taka tania.
No jest, jest tak taka.
No co co?
Taka bananowa widać.
Spojrzę tam może na coś innego. Już nasi widzę, że wiesz się.
No załamali się, no to zawsze tak jest.
No.
Nie, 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 dlaczego znowu?
Przycięcie, przycięcie, to jest, wiesz.
Spokojnie, to...
O Jezu, o Boże.
Zobacz.
Szkoda, bo taka bramka znowu z niczego po błędzie, wiesz, spokojnie by to wybił w aut, to on mu zagrał taką lekką piłkę, wiesz. Tak zrobiło. Cyk, ten pod nogą.
No my... Lecimy, no takie.
Myślałem, że wzmocnienie zmiana będzie, a widzę, że z... mogli grać dalej tym składem, co szedł na boisko.
Aj.
No po co faulować?
Nie no, musimy wygrać ostatni mecz, nie ma chuja, tak się
No ale jak nie będziesz miał pełnego składu, to ja wiem, się to taki.
No to, to trener mądry.
Będzie strzelał.
Je, I słuchaj, jeżeli, jeżeli nie wyjdziemy kurna, e, nie, znaczy nie utrzymamy się w lidze,
O Jezu.
A następny wszedł po prostu.
to tylko i wyłącznie kurna
Nas.
Następny wszedł i błąd robi.
na ten, na życzenie trenera.
Ojej,
Dokładnie.
Nierozgrzani są.
Słucham?
Nierozgrzani.
No ja my na drugą połowę wejdziemy.
Będzie sobie 18.15 on kończy zajęcia,
O kurde, o kurde, o kurde, o
Podanie mu.
to ja go do tyłu samochodu, niech się ubiera.
kurde, o kurde.
No tak.
Akurat dojdzie.
Ręka.
Ale sędzia nie widzi drugiej ręki.
Kurwa, czy ten, czy ten, czy ten Adam z tamtej strony to on się obudzi do jakiejkolwiek gry, żeby coś pomóc?
Nie, dobra, może nie było, nie, nie tylko chodzi.
Jedź Adaś!
Idzie, nie, nie, Adaś, Adaś, idziesz, idziesz! Ajajaj.
Rożny.
No dobrze.
Ale ładnie.
Ładnie, ładnie. A ja zawsze bym chciał, żeby nasi obrońcy stali tutaj. Żeby cała gra się toczyła na...
Tak, tylko potem... A, kochany, marzenia.
Nie marzenia, tylko trzeba tak grać, do tego dążyć.
Oczywiście, oczywiście. Ładnie.
Ojej.
Kurde, Adaś się tam
Ładnie strzelił.
Ładnie, ładnie, za, ładnie zagrał, ładnie, bardzo ładnie.
czaił.
Ta dziewiątka jest dobra, wiesz, on mówię, on tylko czeka na piłkę, to jest...
Wreszcie Adaś ładnie wolno. Nie ma, graj!
No nie było.
Ej, było, było.
Nie było tutaj ta piętnastka.
No dobrze.
Nie, mi się wydaje, że 2-1 był białe rękawy. Wysunięty najbliżej.
Ale ten też był.
No dobrze, że Alex atakuje, ale ktoś musi pomagać.
Aj.
Dokładnie.
Teraz tu da do 15, no i teraz szesnastkę wypuści zaraz.
Tak, już wypuść, zaraz już.
No ale koniec.
Aj.
Kurde, no przejęcie i strata, no i...
Stoi.
Patrz.
No. Dobrze.
Ale piła.
Idziesz, Adaś.
Dojdzie?
Nie.
Nie, nie będzie.
No ale dobrze pomyślałem.
Tak, tak, tak.
A on by z tego nic nie zrobił, tak widocznie. Za długo, kurwa, za długo to wszystko.
Tam będzie.
Minuty 40
Tak, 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 tak.
A jak skra?
No i jutro gramy, jest dobrze.
Jutro. Dobrze jest?
Jest dobrze, no.
No ładnie idą się.
Młody gra?
No, cały czas.
A.
Stary, jest dobrze.
Ale e, jakąś ma ustaloną pozycję?
Bili się, wiesz?
Czy jak się bili?
Bili się. Bi no bili się ostatnio, no.
Ostatnio, no. Chamsko się tak zachowali
Stary, normalnie tłukli się.
Na, ale na placu?
No.
Słuchaj, wziął jeden drugiego chyba sfaulował, ten do niego coś tam podbił, ten leżał, a ten do niego podszedł tak z ręką,
No.
Ale piła, zobacz.
a ten go puf w gębę.
Aha.
Ja.
Ojej!
Ale.
Ale.
No dobrze, powiem Ci, że dobrze, bo y, ten, są teraz na szóstej pozycji. No nie, na 18 zespołów, czyli nie jest źle, bo dopiero teraz zaczęli w tym sezonie, więc sam dobrze wiesz, że to jest, są jakieś tam... No i teraz dziś i jutro grają z KKS-em Żoliborz i najprawdopodobniej, no nie wiadomo, ale pewnie wygrają, bo to jest ten, y, oni tam mają takie dosyć y, ładnie im idzie, z wiceliderem ostatnio, Intera ostatnio pchnęli, gdzie no i no ciężko było, no nie, w tym
No ładnie im idzie.
Mhm.
meczu, ale pchnęli i powiem ci, że ale fajne postacie są, wiesz, wiesz, powiem ci, że są, Michał, dlatego jak będzie wcześniejszy mecz, to do ciebie zadzwonię, byś sobie podjechał, zobaczył, bo y, redaktorzy byli, wiesz, no byli, tak, tak, notowali, tak, to y, mają już y,
Tak? Aha.
Transmisję robią na żywo na Facebooku.
transmisję, mają już, mają na żywo, zasuwają, więc
A.
I fajnie ten chłopaczek komentuje.
fajnie to jest. No oczywiście z drugiej strony też jest transmisja, z drugiej strony zespołu, przychodzą redaktorzy do, do, do no powiem ci, że taki naprawdę fajne, no fajne, fajne jest widowisko.
Aha. Ile, y, ile czasu gra młody?
Wiesz co, no tak jak teraz to gra całe mecze.
Cały mecz.
Calutko.
A dlaczego wystawił?
O.
Aż jesteśmy zdziwieni, że daje
I co? Daje radę?
No,
radę, tak, daje. To, co tam ma zrobić, to nawet jesteśmy zdziwieni, bo są zmiennicy, a całe mecze gra i trochę nie wiemy, no i,
Aha.
Teraz trochę może nie zagra w tym meczu, bo y, miał teraz turniej siatkówki w szkole i nie był na treningach, więc pewnie go tam wystawi, ale pewnie nie na cały.
i nie był na treningu, no nie, ale ale tak jak teraz na przykład z Lejówkiem czy właśnie z Interem, no całe mecze grał, całe, nie ściągał go w ogóle, więc no. Ale powiem ci, jakie ciekawe postacie.
Brawo, ale.
Z ciekawości ci Michał powiem, słuchaj. E, no tam opowiada e, o piłkarzach, no nie, no mówi, no teraz właśnie Łukasz z naszej strony e, jest przy piłce, Łukasz dostał propozycję z Serie A do testów do Sampdorii, ale no nie chciał iść tam, nie wiadomo dlaczego, ale nie chciał. No, no, no zapytaj się żony. I wiesz jak koleś wymiata?
Ale ja go nie...
Sta.
No.
Stary, jak on wymiata! Dostał, no, dostał propozycję na ale nie chciał.
Ale młody chłopak, czy...
Młody chłopak, tak. I, y, młody w sensie, nie wiem, on ma ze 20 parę lat, pewnie ze 20 może, ze 20 coś tam.
A Jezu.
Dostał propozycję do Sampdorii, jak grał w Sarmacie Warszawa.
Ulala, ulala. I strzeli. Brawo, Kacper!
Bo grał w Sarmacie Warszawa, wiesz. I stamtąd dostał propozycję na testy, ale y, no nie wiadomo, czy rodzinne sprawy, czy no po prostu nie zdecydował się, żeby wyjechać do Serie A.
Oj, Piotruś. O Jezu.
I tam jest dużo takich chłopaków, powiem ci. Nie tylko z tej naszej drużyny, ale też z przeciwnej.
No i nikt temu Adamowi z przodu już nie
No to fajnie, fajnie.
Nie może
pomaga.
No i
pomóc, nie?
On,
piłka jest, wiesz, y, jed- jedna rzecz, która jest fajna, fajna i niefajna,
on wychodzi do przodu, nie ma nikogo.
Oj, nie ma komu, nie?
która mi się podoba osobiście,
Żeby poszedł
Szkoda, że to
tam
razem z nim,
naprawdę.
ma zakaz podawania do bramkarza, czyli bramkarz jest neutralny, no ale ostatnim czyli w ostateczności bramkarz broni, bramkarz z tyłu drze się i ciebie ustawia, prawy rękarz, lewy rękarz.
chociaż zrobił ruch, żeby mu pomóc rozegrać piłkę, nikogo. Oni mają mecze wygrywać.
Jak tam się gra?
I wiesz, co mi się podoba jeszcze? Podoba mi się jedna rzecz, którą mają. Na przykład jest coś takiego, że on wychodzi i krzyczy do nich inna formacja i oni się szybko przestawiają, wiesz, przestawia.
No ale to wyuczone mają.
To jest, powiem ci, że takie fajne, no nie? Bo wtedy inną formację ustawiają, no nie? I grają w innej formacji. To tak, no mówię ci, ludzi przychodzi dużo
No tak, to
W szoku jesteśmy, no to tak wiesz, dla nas to szok.
w szoku. Dla nas to jest taki szok, no bo dużo kibiców przychodzi, wiesz,
Ua.
No jest, Polsce.
no nie, na te mecze i sobie oglądają.
Jakby tak niżej trochę, to by było.
No i piłka szybko chodzi, no nie? Szybko ta piłka chodzi. I po jednej stronie, po drugiej stronie, no widać, że szybko grają, no nie?
Czyli generalnie młody zadowolony.
Wiesz co, no, czy jest...
Lepiej, ale nie no, ale co mówię, lepiej mu się gra niż Polonowi?
Wiesz co, no, przede wszystkim pewnie chodzi o tą piłkę, o tą grę, o, o takie, to pewnie tak, o to pewnie nie ma tych problemów takich z, ze składami, takie rzeczy, to my pewnie organizacyjnie, tak, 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 to pewnie chodzi o to, wiesz, bardziej, no nie?
Po prostu jest paka, wychodzi i gra.
Nie no, zadowolony chyba.
Zadowolony chyba, no my tak, no wiesz, tak, no nie wnikamy, no my tylko tam idziemy na mecze, ostatnio byłem jakąś tam porządkowym, bo tam są też wymogi, wiesz, tam musisz mieć
No to dobrze, no to super.
No, Kacper.
stewardów.
Ojej, ojej, ojej.
Tak? I co, kamizelkę zakładasz i pilnujesz porządku.
Bo wiesz co, to chyba, <clears throat> tak, zakładam kamizelki, tak, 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 tak.
I tak chcieliśmy się śmiać, że nie komu damy, to zasuwał.
No tam mają takie swoje wymogi i teraz tak, yy, pozyskali sponsora dosyć mocnego,
Kurwa, jak ty tą piłkę wybijasz, człowiek?
Seba!
Ty.
Nie takie akcje.
Jak on to wybija?
pozyskali jakiegoś dewelopera teraz, sponsorem kolejnego, więc tam się trochę opiera na tym sponsoringu, dużo tych y, sponsoringu, bo to mają miasto Trzaskowski ich sponsoruje, yy, tam
Ten cofnie. Piotr, musisz tam, gdzie on pokaże.
Ale teraz jak się
O we dwóch.
i jakiegoś właśnie dewelopera, czy jakiegoś, jakiś y, do, z detailingu, jakąś firmę, która detailingiem się zajmuje,
tak pozyskali.
Aha.
więc trochę tych pieniążków mają na jakieś takie właśnie rzeczy.
Oni się cieszyli, że on się, że
No, no to wiesz, takie no.
Co się stało?
No zwolnię.
Piotrek.
Teraz y, stroje robią y, na y, 110-lecie, 110, nie, nie, 110-lecie mówił chyba, jakieś stroje robią, to też na to zbierali tam chyba pół roku, to znaczy kilka miesięcy te pieniążki i, i Skra ich zaprosiła pierwsza liga, będą grać w sparingu w pierwszą ligę w Częstochowie.
Coś tam da.
O, fajnie.
No fajnie dla takich chłopaków, to wiesz.
No, no więc taki no, dla takich chłopaków to jest, wiesz, no, dla naszego syna, bo tamci to chyba mają doświadczenia dużo, więc no trochę...
No i dobrze, bo wy patrzycie na to przez pryzmat waszego młodego
Teraz!
Tak, tylko i wyłącznie, no, bo to jest, wiesz, a, a my to, my to nie, no bo to wiesz, mówię, no i Skra ich tam zaprosiła Częstochowa w pierwszej lidze, żeby zagrać mecz taki
i tak trzeba. Nic nie tak.
Sześć minut to...
yy, jubileuszowy, o tak.
Mhm.
Miasta się jakoś dogadały.
Skra Częstochowa?
Tak, Skra Częstochowa.
Może dlatego, że ten, pokrewieństwo nazw. Albo może jakiś, może jakiś historia jakaś tam, wiesz, różnie to bywa z tymi klubami, nie?
Tak, pewnie tak, pewnie tak. No właśnie, jakoś to coś tam musi ich łączyć.
Może było coś takiego, że powstawali w podobnym okresie, czy coś takiego.
No. No i ferie chyba w okresie zimowym, przygotowawczym mają jechać do, do Bundesligi, do, do jakiejś drugiej i coś tam grać w Niemczech.
O.
Są plany załatwiania. Coś takiego wspominał,
Ekstra.
No wspominał, ale czy to wypali, to wiesz.
prawda? No ale czy to wiesz, czy to wypali, to nie wiem. Coś tam im trener mówił, że to tak.
Plany mają.
Idziesz, idziesz Alan.
Dawaj, Alan!
Alan, Alan, dawaj, dawaj, dawaj!
Brawo Alan! Sam idziesz, bo nie ma nikogo, no kurwa.
Teraz rzucaj.
Teraz Maradona się kurwa obudził.
Aj, aj, aj.
Kurwa.
No i Magiera ma być.